Każdy gracz w pewnym momencie rozmyślał o tym, jakby to było stworzyć własną grę. Jedni pozwolą marzeniom pozostać marzeniami, inni spróbują je urzeczywistnić i w większości zrezygnują. Dlatego też nie prezentuję tutaj robienia czegokolwiek technicznego krok po kroku, bowiem to temat szeroki i w innych miejscach dogłębnie opisany. To bardziej zbiór przestróg, których znajomość może oszczędzić niepotrzebnej frustracji. Witajcie! Oglądacie właśnie OneUp TV, ja nazywam się Kot na piecu i dziś powiem wam, jak gry zacząć tworzyć i nie zrezygnować. Na pierwszy ogień pójdą wszelkie wyobrażenia i marzenia dotyczące własnej gry. Nie będzie to kolejny Wiedźmin, Mass Effect, ani nawet Maluch Racer. Wielkie gry tworzą wielkie studia liczące po kilkadziesiąt osób. Dlatego na początek lepiej się sprawdzi chociażby niewielka platformówka z jednym poziomem. To wystarczy, by zrozumieć, że rzeczywiście możemy zrobić coś, w co da się grać. Jest to też idealny sposób na oswojenie się z procesem twórczym. Nie warto podchodzić do pracy z gotowym planem. Wszystkie pomysły lepiej odłożyć na ten czas do szuflady. Lepiej jest zacząć od nauki. W internecie jest od zatrzęsienia tutoriali dotyczących różnych aspektów gamedevu, niezależnie od wykorzystywanych narzędzi. A jeśli się utknie i nie będzie w stanie wpaść na rozwiązanie jakiegoś problemu, na forach specjalistycznych znajdą się osoby służące radą. Potem pozostaje tylko wykorzystać w praktyce to, co się wie, czyli zastanowić się, jak to połączyć i zrobić nową grę. Z każdą kolejną umiejętności wzrastają, a wszystkie poprzednie dzieła pokazują to, jak się rozwijamy na poszczególnych polach. Jeśli zaś chodzi o porady bardziej praktyczne, to przede wszystkim nie należy bać się programowania. Może się zdarzyć tak, że osoba nie mająca o tym zielonego pojęcia wystraszy się i porzuci swoje plany. Tymczasem jeśli rzeczywiście nadejdzie potrzeba napisania czegoś z palca, to nauczenie się podstaw jest kwestią raptem kilku wieczorów. Warto znać się przynajmniej częściowo na każdym z aspektów. Nikt nie będzie ekspertem od wszystkiego, ale warto wiedzieć przynajmniej, jak to wszystko działa. To, że ktoś nie radzi sobie z grafiką, nie znaczy, że jest skazany na porażkę. Wystarczy umiejętnie stawiać w swoich produkcjach na to, w czym rzeczywiście jesteśmy dobrzy. W chwilach, gdy umiejętności czy też ich brak ograniczają pracę, rodzi się kreatywność. W ostatecznym rozrachunku bariery mogą zadziałać na naszą korzyść. Jeśli ktoś nie potrafi stworzyć zachwycających ręcznie malowanych grafik, to może całkowicie zmienić styl na taki, w którym się odnajdzie. Co roku na rynek trafiają indyki z pikselową grafiką i to jednak nie przeszkadza im w odniesieniu sukcesu.
Ostatnia rada, jaką mam na dziś, to proste: nie poddawaj się. Nawet gdy masz mało czasu, trudno odnaleźć ci kilka chwil na dopracowanie swojego dzieła, to nie można przestać. Kawałek po kawałku należy dążyć do celu i realizować marzenia. Każdy człowiek z branży od czegoś zaczynał. Pozostaje pracować nad sobą i marzyć, a kto wie, może kiedyś przerodzi się to w sposób na życie. To wszystko na dziś, dziękuję Wam za oglądanie oraz zapraszam na swój kanał oraz kanał OneUp TV. A tymczasem do widzenia i na razie.